Cześć, tu Radek z ELDAGO. Dzisiaj sobie opowiemy trochę o konwerterach satelitarnych. Mamy tutaj dwa konwertery satelitarne typu Quad i typu Quattro. Zaczynamy od typu Quad, bo jest łatwiejszy. Także opowiemy sobie, do czego służy, jakie ma możliwości jak zawsze, no i jak to wszystko funkcjonuje. Dobra, więc tak, mamy taki konwerter typu Quad, który zinstalujemy na wysięgniku anteny satelitarnej, no i który odbiera sygnał właśnie z satelity znajdującej się gdzieś tam na orbicie. Ten sygnał jest bardzo wysokiej częstotliwości, no i musi być właśnie przekonwertowany przez nasz konwerter na sygnał częstotliwości, który jest zrozumiały dla dekodera, dlatego też go stosujemy. Dobra, i mamy tutaj cztery wyjścia, no i do tych czterech wyjść możemy podłączyć przewody, które prowadzą do maksymalnie czterech gniazd znajdujących się w naszym domu. Już 8 lutego startujemy z planerem budowlanym, mnóstwo wskazówek i praktycznej wiedzy na temat pełnego procesu budowlanego od wyboru działki po wykończenie. Dzięki niemu unikniesz wielu problemów i fuck-upów, które podczas budowy się zdarzają, checklisty, praktyczne wskazówki, a już teraz możesz pobrać darmową wersję planera, link w komentarzu. Tymczasem wracamy do materiału. No i co? No mamy na przykład takie gniazdo właśnie. No i podłączamy tutaj przewód bezpośrednio, który prowadzi do tego gniazda. Tutaj akurat mamy dwa wyjścia satelitarne, co oznacza, że tutaj musimy wyprowadzić dwa przewody i podłączyć do tego gniazda. Dlaczego takie rozwiązanie? Chodzi o to, że sygnał z satelity jest przesyłany na cztery sposoby. Można w uproszczeniu powiedzieć, że są to cztery zakresy częstotliwości. No i w takim jednym przewodzie jest możliwość upchania, że tak powiem, jednego ustawienia, jednego zakresu częstotliwości. Więc jeżeli chcesz na przykład oglądać jeden program, na przykład Polsat, a potem chcesz przełączyć na Eurosport, który znajduje się w innym zakresie częstotliwości, no to dekoder musi poprosić konwerter, żeby mu wysłał inny zakres częstotliwości. No i dzięki temu to przełączenie programów następuje. No okej, no ale i tak, po co dwa przewody satelitarne prowadzić do jednego gniazda, gdzie tam znajduje się jeden dekoder, jeden telewizor? No otóż na pewno zauważyłeś, że wiele dekoderów ma właśnie dwa wyjścia do podłączenia dwóch przewodów. Wynika to z tego, żebyś miał możliwość jednoczesnego oglądania i nagrywania innego programu, tak? Bo na przykład oglądasz sobie reklamy na Polsacie właśnie na jednym zakresie częstotliwości i chcesz nagrywać mecz, który znajduje się na innym zakresie częstotliwości. No i dzięki dwóm przewodom podłączonym do dekodera możesz to zrobić. Właśnie na jednym będzie przesyłany sygnał aktualny, który oglądasz, a za pomocą drugiego przewodu będzie przesyłany sygnał z zakresu częstotliwości, który sobie gdzieś tam będziesz nagrywał i potem go sobie odtworzysz. Dobrze, także konwerter Quad umożliwia właśnie zrobienie prostej instalacji już bez żadnych pośredników. Prosto idzie od konwertera do gniazda, maksymalnie 4 gniazda. No, jeśli chodzi o rozbudowę, to jest problem, no ale też w wielu przypadkach nie ma potrzeby instalowania większej ilości gniazd. Możesz też zastosować mniejsze te konwertery, które posiadają dwa wyjścia lub ewentualnie jeden, choć teraz już pojedynczych to rzadko się stosuje, ale kto tam wie, jak tam przyjdzie instalator, zainstaluje też czasem, zainstaluje nam pojedynczy, bo taki potrzebujemy, no i co wtedy zrobić?
Dobra, mniejsza z tym. Tutaj mamy drugi konwerter Quattro. Quattro działa na innej zasadzie, ponieważ on tutaj wysyła na każde z tych wyjść na stałe jeden z tych zakresów częstotliwości, który jest odbierany z satelity. Czyli on nie wybiera pomiędzy tym, jaki akurat program oglądasz i taki sygnał akurat wysyła, tylko na stałe wysyła dany zakres częstotliwości na każdym wyjściu inny. No i co potem z tym trzeba zrobić? Na przykład jeżeli byś takie gniazdo zastosował i podłączył, to mógłbyś korzystać na przykład tylko z tych dwóch zakresów częstotliwości albo z tych dwóch zakresów częstotliwości i byłoby to zupełnie bez sensu. Więc w takim przypadku nie stosuje się gniazd, stosuje się multiswitcha. Do tego multiswitcha doprowadzasz właśnie sygnał z konwertera. Wszystkie cztery na stałe są tutaj podpięte i wysłany jest sygnał i to multiswitch decyduje, jaki sygnał do danego gniazda będzie wysłany. Mamy tutaj 12 wyjść, akurat w przypadku tego multiswitcha są oczywiście różne wersje multiswitchy. No i do tego multiswitcha już dopinasz gniazda za pomocą przewodów oczywiście antenowych. Także na przykład do tego gniazda doprowadzasz dwa sygnały antenowe i multiswitch będzie decydował, który z tych zakresów częstotliwości przesłać do tego gniazda, w zależności od tego, co dekoder będzie potrzebował. Także tak to się stosuje w bardziej elastycznych instalacjach, w instalacjach, gdzie jest powiedzmy więcej gniazd, no i nie chcesz tyle kabli wyprowadzać na dach, na antenę, chcesz mieć możliwość ewentualnej rozbudowy w przyszłości, po to się stosuje multiswitch. Zresztą do niego można też podłączyć na przykład antenę DVB-T, no i te wszystkie sygnały będą przesyłane właśnie do gniazda i na przykład za pomocą łącza TV będzie można odebrać właśnie sygnał z anteny DVB-T. Zatem to sobie omówiliśmy. Więcej informacji znajdziesz w mini kursie RTV SAT, który znajdziesz na naszej stronie eldago.pl. Serdecznie zapraszam, a tymczasem do zobaczenia. Cześć!